Był skończony naprawdę w najwyższym standardzie i tutaj przy tej okazji chciałbym podziękować pani dyrektor Mrówce cierpliwości do inwestycji, która u niej tak naprawdę jest nieustannie prowadzona. Byłem radnym przez 4 lata i tam wiecznie był remont. Teraz już praktycznie rok pracuję w urzędzie, dalej jest remont i mam nadzieję, że 30 czerwca tego roku szczęśliwie dobiegnie końca. Tutaj też proszę, przyszłego roku dobiegnie końca i tutaj też proszę, zapraszam Państwa radnych na budowę. No, chcielibyśmy, aby te roboty dodatkowo w wartości 265 tysięcy już zakończyły tam sprawę. Wykonawca także chciałby więcej zakresów z przyszłego roku zrobić jeszcze wtedy.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze zapytania? Przypominam, jesteśmy w punkcie informacja burmistrza. Bardzo proszę, radny pan Jan Surowski.
Panie Przewodniczący, dwa pytania nasunęły się po odpowiedzi tutaj w sprawie tej Komisji Urbanistyczno-Architektonicznej, także chciałem jeszcze dopytać. Od kiedy te komisje urbanistyczno-architektoniczne zgodnie z ustawą mają funkcjonować, czy miały funkcjonować, bo zdaje się, że jest to nowa taka tutaj na terenie naszego urzędu no taka instytucja. Przy okazji chciałem zapytać, czy to będą członkowie, czy członkowie tej komisji będą jakimiś etatowymi pracownikami zarazem, czy też kontraktowymi za pracę w tej komisji. Ja mam jeszcze taką jedną wątpliwość, ponieważ no tutaj właśnie osoba pana przewodniczącego tej komisji, wiem, że robiła na zlecenie z tej branży różne, że tak powiem, projekty. Jak to się ma od strony takiej no, konfliktu interesów takich tutaj, no i pewnej etyki zawodowej, czy to tak można być w czymś, co potem nakręca się pewne inne rzeczy, a potem je realizuje. Prosiłbym tu o te wyjaśnienia. To jest odnośnie Komisji Architektoniczno-Urbanistyczno-Architektonicznej. Tutaj były jeszcze w informacji w punkcie 2e informacja, że powołano komisję przetargową do przeprowadzania przetargów na sprzedaż i dzierżawę nieruchomości stanowiących własność gminy Koluszki, a obok jest też powołana komisja przetargowa do przeprowadzania rokowań. Czym to się właściwie różni? Oczywiście skład osobowy tych obu komisji, bo tak, jedna jest do przeprowadzania przetargów, druga do przeprowadzania rokowań.
Też mam tutaj dużo wątpliwości od strony takiej metodologicznej, bo to dotyczy tego samego zagadnienia. Sprzedaż i ewentualnie dzierżawa nieruchomości stanowiących własność gminy. Te same pytania, co tam kierowałem do tego, tutaj też kieruję. Teraz jeszcze tutaj też było podanie informacji w punkcie L, 2L. Powołanie komisji przetargowej w celu przeprowadzenia przetargu nieograniczonego na remont drogi dojazdowej do gruntów rolnych w miejscowości Wierzchy. O jaką drogę chodzi? Bo tak jakoś to umknęło mi, nie bardzo wiem, o jaką drogę chodzi. Teraz jeszcze jest kwestia, tutaj właściwie pan Kwiatkowski tam przedstawiał właśnie sprawę wykonania tych robót dodatkowych przy remoncie szkoły podstawowej w Różycy. Jest to w sumie wartość dość duża, 265 tysięcy ponad. No i właśnie to, jak to się ma do tego, co było pierwotnie, że tak powiem, planowane, że to takie elementarne rzeczy, o których pan tu wspomniał, że tak powiem, no ktoś maluje na przykład przy remoncie jakimś kapitalnym, no bo to duże miliony na tą szkołę idą, ściany, a nie przewiduje malowania sufitu. No a teraz się okazuje, że to trzeba dorobić. Kto to w ogóle tak to wszystko tam planował? No bo to jest no jakaś taka trochę, no jakaś taka wpadka, tak mi się wydaje. I jeszcze mam tutaj dwa pytania. Było w punkcie 29 informacja, że pan burmistrz spotkał się z zarządem Towarzystwa Budownictwa Społecznego z siedzibą w Zgierzu celem omówienia spraw związanych z oddaniem do użytku budynku mieszkalnego. Właśnie chciałem zapytać, jeśli by można coś bliżej, czy ten budynek, bo to wiemy, że taki budynek tam jeden stoi, czy jest zasiedlony, jakie są dalsze plany, bo wydawało się, że to będzie runa, to wszystko, a tak jak słychać, to raczej to wszystko stoi, mimo że już wykończone chyba. Jakie są dalsze tutaj właśnie plany urzędu, bo tam też były środki zainwestowane, działka była dana na te sprawy. Jakie korzyści z tego ma gmina, czy będzie w ogóle jakieś miała. I jeszcze odnośnie punktu 35, chciałem na kanwie tego punktu chciałem zapytać o taką kwestię, bo tak, było spotkanie z przedstawicielami Mazowieckiej Spółki Gazowej, spółka z o.o., oddział gazowniczy w Łodzi. Chciałbym dopytać, jakie są realne możliwości gazyfikacji jakichś już mniejszych, że tak powiem, fragmentów miasta, czy jakiejś ulicy, która na przykład była w połowie robiona, a potem dalej już nie była robiona. Jak te procedury by u nas były, bo wiem, że mieszkańcy niektórzy no, chcieliby, żeby, bo mają w ulicy gaz, ale tylko do pewnego numeru i chcą dalej, żeby to pociągnąć. Jak to z partycypowaniem w kosztach i tak dalej. Bardzo bym prosił o odpowiedź. Dziękuję.
Myślę, że tutaj Dużo było pytań, pan burmistrz to śledził. Chyba bardzo proszę, panie burmistrzu.
Szanowni Państwo, Pan radny zadał pytania dotyczące sprzedaży i dzierżawy nieruchomości, jeśli chodzi o komisję przetargową oraz rokowania. Bardzo proszę, żeby Pani Gąsiorek wyjaśniła, na czym polega różnica między rokowaniami a przetargiem i jakie tam komisje są powołane. To są to komisje powołane z grona pracowników urzędu i radnych, ale to bardzo proszę o szczegółowe przedstawienie tych komisji. Jeśli chodzi o komisję przetargową na budowę drogi we Wierzchach, no to komisję przetargową powołujemy na te zadania, które realizujemy, do których potrzebne są przetargi z pracowników urzędu. I tutaj bardzo proszę pana Karwowskiego, aby, rozumiem, że chodzi o skład tej komisji, tak? Czy o samą inwestycję?
Bardziej już o inwestycje, tak, bo tak jak jest.
O inwestycję. Dobrze. Ona jest w naszym budżecie, ale to bardzo proszę, żeby pan Karwowski to omówił. Szkołę podstawową w Różycy to może jakiś tam krótki rys historyczny, to też bym pana poprosił. Jeśli chodzi o dwa spotkania, które odbyłem z zarządem TBS-u, Szanowni Państwo, ten blok jest w części zasiedlony. Ja już teraz nie pamiętam, nie mam notatek przy sobie. Chyba jest 7 mieszkań jeszcze niezasiedlonych. Na tą chwilę są one jakby do dyspozycji. Można ten udział w TBS-ie wykupywać i zasiedlać. W najbliższym czasie ukaże się artykuł w tygodniu w Koluszkach, który przeprowadził redaktor tygodnika właśnie z prezesem TBS-u, w którym ja prosiłem przy tym spotkaniu, żeby jakby omówił zasady mieszkań w TBS-ie. Na czym polegają te zasady, bo one ostatnio się zmieniały. Zresztą każdy TBS jako spółka ma swoją umowę i swoje zasady. Na tą chwilę chyba nie ma planów na budowę kolejnych bloków, no bo jakby z tymi mieszkaniami w tych blokach na razie jest problem. Byłem tam, bardzo to sympatycznie wygląda, mieszkania takie 40, chyba 8, kilka jest troszkę większe. Jeśli chodzi o gazyfikację, to rozmawialiśmy przede wszystkim o gazyfikacji Gałkówka. Tutaj przedstawiciele spółki gazowniczej zwrócili się do radnych z terenu Gałkówka, głównie do pana Zbigniewa Lecha, który tym tematem się zajmował wcześniej, żeby pomóc w W organizacji spotkania jakby rozeznania potrzeb w tym zakresie. Także te spotkania przed nami. Ja rozumiem, że tutaj pan radny pytanie dotyczyło gazyfikacji Koluszek. No na ten temat nie rozmawialiśmy, ale to zawsze możemy podejść do tematu. Gazownia budowę gazociągu bierze na siebie, no bo taka jest zasada, że budowa gazociągu należy do tego, kto jest właścicielem. Natomiast no, same przyłącza to jest określenie już pewnych kosztów na gazownię i pewnych kosztów dla osoby, która takie przyłącze sobie buduje. Mam pytanie do pana radnego Zbyszka Lecha, czy jakieś konkretne rozmowy z gazownią były? Jeżeli były, to miałbym prośbę, żeby może tutaj powiedzieć też wszystkim, bo to jest przecież ważny temat dla gazowni. A jeżeli pan przewodniczący pozwoli, to te osoby wskazane przeze mnie odpowiedzą na te pytania.
Proszę.
Więc ja rozmawiałem z przedstawicielem gazowni, który, prawda, patrzył, jaka jest możliwość i ilu jest kandydatów chętnych na założenie tego gazu w mieszkaniach. I główną sprawę przesunęliśmy na połowę września, kiedy będą spotkania z mieszkańcami Gałkowa Dużego i Gałkówka Małego. Wtedy wszyscy dostaną wnioski i mieszkańcy powypełniają te wnioski i wtedy będziemy zorientowani, jaka jest opłacalność i ilu jest chętnych do założenia tego gazu. Bo jak już sprawdziłem, to część mieszkańców no nie chce gazu i po prostu, ale jest większa część tych, którzy by chcieli. Ponieważ ja już taki sondaż przeprowadzałem poprzednio, także wiem, że gdzieś 70-80% mieszkańców będzie chciało gaz na terenie Gałkowa Dużego i Gałkówka Małego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Następne osoby tutaj wywołane przez pana burmistrza, proszę. Proszę, pani Bożena.
Odnośnie powołania komisji w sprawie przeprowadzania przetargów i rokowań. Zgodnie z obowiązującym rozporządzeniem Rady Ministrów w sprawie przeprowadzania przetargów i rokowań na zbycie nieruchomości stanowiącej własność gminy Koluszki czy też Skarbu Państwa, organ wykonawczy, to jest w tym wypadku burmistrz Koluszek, obowiązany jest powołać komisję do przetargu i do rokowań. Przetarg wiadomo, że sprzedajemy nieruchomość w drodze przetargu. Na ogół u nas odbywają się przetargi w drodze licytacji, jawnej licytacji, kto da więcej, ten kupuje. Rokowania to nic innego więcej jak negocjacje. Dlatego była powoływana komisja, bo była zmiana w tej komisji. W skład komisji wchodził pan burmistrz Hałat, w tej chwili jest zmienione na pana burmistrza Nogalskiego i dlatego powołanie nowej komisji.
W skład komisji wchodzi pan burmistrz Nogalski, pan Henryk Kapczyński, pan Wiesław Ścieżko, pan Ryszard Heichman, Bożena Gąsiorek, Sławomira Jaszczak i Bogusława Kupcz, skarbnik gminy. To jest cały skład komisji, siedmioosobowej.
Bardzo proszę, Mateusz.
Szanowni Państwo, dwie sprawy poruszone przez Pana Radnego. Droga w Wierzchach, jest to droga do gruntów polnych, to jest przed dawną szkołą podstawową w prawo, jadąc od Koluszek, tak zwana Wierzchy Kałuszka. Ona prowadzi właśnie w kierunku tych istniejących wiatraków. Jakówka tam wcześniej jest. W tym roku uda się wykorytować i wytłuczniować 800 metrów tej drogi. To byłby pierwszy etap. Udało nam się tutaj pozyskać 33 tysiące złotych od marszałka województwa z funduszu dróg do gruntów rolnych. Więc stąd ta inwestycja, no tak naprawdę tam w polach. Natomiast tam także mieszkają ludzie, jest to dość ważna droga tam dla lokalnej społeczności, na zebraniu miejskim także poruszana. Projekt tej drogi w urzędzie też leżał już dobre kilka lat. W ostatniej chwili udało się go wyciągnąć przed przeterminowaniem. Jeśli chodzi o rys historyczny projektu w Różycy, myślę, że to jest chyba już trzeci albo czwarty projekt przebudowy. W poprzedniej kadencji Komisja Oświaty jeden z projektów analizowała, kiedyś była na miejscu, one się wielokrotnie zmieniały i tak naprawdę ten ostatni rzutem na taśmę został uruchomiony jeszcze przez naszych poprzedników. Kiedy pojawiliśmy się na tej inwestycji w styczniu, to tak naprawdę panował jeden wielki bałagan pod względem planowania. To znaczy wchodziliśmy na salę gimnastyczną i dowiadywaliśmy się, że owszem, bądź będzie zrobiony kawałek ściany, tutaj może podłoga, czy nie wiadomo, czy tą podłogę robić. Wszystkie te rzeczy wtedy w lutym, w marcu zostały zebrane razem i były przygotowane jakby do robót dodatkowych. Ponieważ wyszło ich bardzo dużo, postanowiliśmy zrobić to przetargiem, a nie dawaniem z wolnej ręki. Może nie było to dla nas korzystne, bo dzisiaj mamy dwóch wykonawców na budowie, natomiast na pewno tańsze, bo kosztorys tam był ponad 400 tysięcy, po przetargu wyszło niespełna 300. Mamy co piątek tam teraz narady koordynacyjne i rozkładamy pracę tak, żeby jeden wykonawca mógł coś zrobić, a po tym, żeby mógł wyjść po nim drugi. Jest tam wiele problemów. No niestety, no, żywienia nie uda się uruchomić od 1 września. Była tam zamiana stołówki z klasami. Na pewne uciążliwości są, natomiast no, chcemy to jak najszybciej skończyć. Można by to jeszcze rozbijać na 2-3 lata i nie robić w czasie roku szkolnego, natomiast chyba nie tędy droga. Raz za porządnie coś zakończyć. Więc mówię, to jest projekt rozpoczęty, jeśli się pomylę, niech pani dyrektor mnie poprawi. Realizacja samego tego projektu to jest chyba 2009 chyba rozpoczęcie.
Chociaż ta przybudówka to już tam stoi dobre kilka lat, 10 lat, pierwszy etap już dobudowany, więc ciągnie się to w nieskończoność. Mam nadzieję, że to zakończymy. Zapraszam jeszcze raz Państwa na budowę. Od grudnia wejście do szkoły będzie już od przodu, od drugiej strony. Będzie zburzona klatka schodowa i przerabiane nowe skrzydło. Będzie można tam zupełnie inaczej się jakby poruszać, dookoła parkingi. Zupełnie inne inwestycje także przy szkole. Właśnie powstał też plac zabaw. Można także go zobaczyć. No, myślę, że będzie to szkoła na miarę XXI wieku za chwilę.
Dziękuję. Czy są jeszcze zapytania? Przypominam, jesteśmy w punkcie czwartym, a mamy tych punktów dużo. Bardzo proszę rady pan Jan Sadowski. A jeszcze odpowiedź, panie dyrektorze, momencik, jeszcze tam jest uzupełnienie odpowiedzi, tak? Proszę bardzo.
Odpowiedź w zakresie Komisji Urbanistyczno-Architektonicznej. Obowiązek powołania czy posiadania przez gminę Komisji Urbanistyczno-Architektonicznej został wprowadzony ustawą z 27 marca 2003 roku o planowaniu i zagospodarowaniu przestrzennym. Komisja jest potrzebna wtedy, kiedy są wykonywane opracowania planistyczne. Jakby bezwzględnie jest potrzebna, ponieważ nie można sporządzić planu miejscowego, nie można sporządzić studium czy też ich zmian, jeżeli nie ma komisji, gdyż jest w ustawie wskazany jako organ, który opiniuje tego typu dokumenty. W związku z tym pierwsza komisja została powołana w związku z pracami planistycznymi, które były robione dla miasta Koluszki. To już jest historia, nie byłem wtedy członkiem komisji, to był 2004 bądź 2005 rok. W tym roku jest nowy, pan burmistrz wydał zarządzenie w sprawie powołania nowej komisji ze względu na rezygnację z prac w komisji dotychczasowego przewodniczącego pana Jacka Ferdzyna oraz pana Zbigniewa Plińczyka i Pawła Pijanowskiego. W związku z tym była konieczność powołania nowej komisji. Są prowadzone prace planistyczne na terenie miasta, są opracowane plany dla Gałkowa, dla miasta jest zmieniany plan. W związku z tym taki organ jak Komisja Urbanistyczno-Architektoniczna jest niezbędna do tego, by te prace mogły być dalej prowadzone. W kwestiach etycznych związanych z ewentualnie jakimiś pracami, bo nie wiem do końca, co się mieści w sformułowaniach pana radnego Sadowskiego, że osoby nakręcają pewne sprawy. Wspieram gminę w kwestiach związanych z planowaniem przestrzennym. Kwestie etyczne są tak uregulowane, że jako członek Komisji Urbanistycznej, czy jakikolwiek inny członek Komisji Urbanistyczno-Architektonicznej, jeżeli jego projekt planu byłby przedstawiany do zaopiniowania, po prostu nie może brać udziału w tym opiniowaniu. Jest wykluczony po prostu z udziału w pracach komisji. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Proszę, panie Sadowski.
Odnośnie tego wyjaśnienia, no bo właśnie mam pewne wątpliwości, ponieważ wiem, że pan działał tam z jedną jeszcze panią architekt, urbanistą przy tworzeniu tego planu, wyznaczaniu, że tak powiem, terytorium, gdzie można wiatraki stawiać, a gdzie nie. Wiem, że tam padały jakieś kwoty, że to coś kosztowało gminę. Teraz jest, że tak powiem, troszkę to w drugą stronę odkręcane, ale też widzę, że nie zupełnie tak prawidłowo, bo do tego tematu będziemy jeszcze rozmawiali, kiedy właśnie zaraz będziemy omawiali już te punkty szczegółowe, ponieważ inne były zapisy w studium, a teraz tam są troszeczkę inne podawane. I w związku z tym, no jeśli się jest szefem tej komisji urbanistyczno-architektonicznej, a potem no jakiś tak, chyba były jakieś prace, robił chyba pan jakieś rzeczy z zakresu urbanistyki i planowania przestrzennego na terenie tutaj gminy Koluszki, no bo tak mi to pana nazwisko się kojarzy z tym, że powoływano się, że pan to coś zrobił, no rozumiem, że nie charytatywnie. No to nie wiem jak to, czy nie ma tu jednak jakiegoś mimo wszystko istotnego konfliktu takiego interesów. Może pan coś więcej powiedzieć, ile pan tych różnych projektów tutaj zrobił na rzecz gminy, raczej odpłatnie chyba, no bo tak doradczo to ten nie wiem, albo wymienić taki i taki, dziękuję.
Proszę bardzo.
Szanowni Państwo, jestem urbanistą wykonującym swój zawód. Wszelkie usługi, które Państwu świadczę, świadczę w ramach prowadzonej przeze mnie działalności wykonywania zawodu urbanisty. I za to otrzymuję wynagrodzenie, które jest ustalane w wyniku postępowań przetargowych bądź zapytań ofertowych w przypadku robót, które nie wymagają przeprowadzenia postępowania przetargowego. Od szeregu lat wykonuję dla gminy projekty decyzji o warunkach zabudowy. Opracowywałem studium, to które zostało niedawno zmienione. Opracowywałem plany miejscowe, przepraszam, że dla Lisowic, dla fragmentu miasta Koluszki. Jestem w trakcie opracowywania zmiany dla fragmentu miasta Koluszki i opracowywania planu dla fragmentu gminy Gałków Parcela. Kwestie związane z opiniowaniem, tak jak przedstawiłem, nie mogę zajmować stanowiska w sprawie opracowań, które są przeze mnie wykonywane. Za pracę w Komisji Urbanistycznej żadnych pieniędzy do tej pory nie wziąłem. Traktuję to raczej jako kwestię prestiżową. Jest dla mnie zaszczytem bycie przewodniczącym Komisji Miejskiej, Gminnej Komisji Urbanistyczno-Architektonicznej. Do tej pory wynagrodzenia żadnego nie pobierałem z tego tytułu.
Pan burmistrz jeszcze?
Ja bym bardzo prosił pana Majchrzaka, żeby przedstawił skład komisji, który był wcześniej, kiedy nastąpiły te zmiany i czy pan Ferliński, opracowując te kwestie, które przed chwilą omówił, był członkiem komisji, czy był przewodniczącym. No chciałbym, żeby to była jasna sprawa. Panie inżynierze, proszę o przedstawienie tych kwestii.
W skład pierwszej komisji wchodziły następujące osoby. Przewodniczący był pan Ferdyn. Pozostałymi członkami byli panowie Paweł Pijanowski, Zbigniew Binczyk, to architekci z Łodzi, oraz jako przedstawiciele urzędu pani Wawrowska i ja. Ta komisja, tak jak pan Ferliński wspomniał, funkcjonowała na terenie naszej gminy, tak bodajże gdzieś to był 2005 rok, gdzie była ona powołana. I tak jak tutaj powiedział kolega, do czasu, kiedy pan Ferdyn zrezygnował z przewodniczenia tej komisji. Pan Ferliński, opracowując tutaj swoje, znaczy, gdzie były opiniowane bądź opracowane plany zagospodarowania, gdzie on był autorem, nie brał udziału w tych posiedzeniach. Jedynie tylko teraz plan zagospodarowania dla Gałkowa Parceli, który